Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym poniedziałkowym kwadransie zamówieniowym. W dzisiejszym kwadransie zamówieniowym, który już dawno dla Państwa nie nagrywałam, ale postanowiłam, aby ta seria poniedziałkowych kwadransów zamówieniowych znów Państwu służyła wiedzą nie tylko teoretyczną, ale również praktyczną. A dzisiejszy temat to nowy próg sto siedemdziesiąt tysięcy złotych netto, różnice i praktyka w zamówieniach publicznych ze środków własnych i z dofinansowaniem unijnym. Niech ten dzisiejszy poniedziałkowy kwadrans zamówieniowy będzie takim wstępem do szkolenia, na które Państwa bardzo serdecznie zapraszam już dwudziestego czwartego października. A dzisiaj chciałabym pokazać Państwu namiastkę tego, o czym mówić będziemy na szkoleniu. Drodzy Państwo, na samym początku, jeżeli mowa o zamówieniach publicznych z, z, realizowanych ze środków własnych czy z dofinansowaniem unijnym, no to musimy wiedzieć, czym jest zamówienie publiczne. Zamówienie publiczne zostało zdefiniowane w artykule siódmym punkt trzydzieści dwa ustawy Prawo zamówień publicznych. I tu, drodzy Państwo, ten artykuł wskazuje, czym jest zamówienie publiczne i z definicji wynika, że przez zamówienie publiczne należy rozumieć umowę odpłatną, która jest zawierana między zamawiającym a wykonawcą, której przedmiotem jest nabycie przez zamawiającego od wybranego wykonawcy robót budowlanych, dostaw lub usług. Przyjrzyjmy się bliżej tej definicji. Wynika z niej, że zamówienie publiczne składa się z następu-, z następujących elementów. Po pierwsze, musi dojść do zawarcia umowy odpłatnej. Tylko że odpłatność nie zawsze będzie oznaczać kwestię zapłaty wynagrodzenia wykonawcy. I oczywiście w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków tak właśnie jest, że za zrealizowaną dostawę, usługę czy robotę budowlaną wykonawca uzyska oczywiście wynagrodzenie. Ale możemy sobie wyobrazić sytuację, że wykonawca, e, wykonuje na rzecz zamawiającego usługę, na przykład wycięcia drzew z posesji zamawiającego i w zamian za to może na przykład zabrać drzewo i je spieniężyć, po prostu sprzedać. W takim przypadku również mamy do czynienia z zamówieniem publicznym. Zachodzi tu bowiem ekwiwalentność świadczenia, czyli praca za materiał, który oczywiście można odpowiednio wycenić. Tak więc zawsze będzie to umowa odpłatna, o charakterze odpłatnym powiązana z ekwiwalentnością świadczeń. Umowa o zamówienie publiczne zawsze będzie dotyczyć dostaw, usług czy też robót budowlanych. Pamiętajmy, że ustawodawca nie wskazuje, w jaki sposób ma dojść do zawarcia umowy. Nie wskazuje, w jakiej formie ma być zawarta. Kodeks cywilny dopuszcza bowiem zawarcie umowy również w formie ustnej. Idziemy do sklepu, dokonujemy zakupu, to jest również, drodzy Państwo, zawarcie umowy. Jakie mogą być w takim razie przykłady zamówień publicznych? No na pewno zamówieniem publicznym będzie zawarcie artykułów spożywczych, czyli dostawa, przepraszam, artykułów spożywczych, to będą usługi cateringowe, usługi projektowe, dostawa artykułów biurowych, środków czystości, czy też usługi szkoleniowe, transportowe, oczywiście realizacja robót budowlanych, jakaś dostawa sprzętów komputerowych. Ale drodzy Państwo, teraz takie pytanie, które często pojawia się na szkoleniach. Pracownik jedzie na szkolenie. W tym celu kupił bilet autobusowy, no aby dostać się na to szkolenie. Po powrocie ze szkolenia pracodawca e, zwróci pracownikowi koszt biletu na podstawie przez, przedstawionego przez pracownika dowodu zapłaty za bilet. Czy jest to zamówienie publiczne? Otóż, drodzy Państwo, oczywiście, że tak. Dlaczego jest to zamówienie publiczne? Ponieważ przede wszystkim zamawiającym, czyli tym, kto kupił bilet, jest pracodawca tego pracownika. Czyli wyobraźmy sobie, że pracujecie Państwo w urzędach. Niech to będzie jakiś urząd gminy. Jeżeli szkolenie zostało zakupione przez urząd gminy, przez zamawiającego, oczywiście, że dochodzi tutaj do e, zamówienia publicznego. Gdyby pracownik, drodzy Państwo, sam e, zakupił bilet, czyli prywatnie skorzystałby ze szkolenia, oczywiście tutaj nie dochodzi do zamówienia publicznego. Natomiast w momencie, kiedy to zamawiający kupuje usługę szkoleniową, to wtedy, drodzy Państwo, dochodzi do zamówienia publicznego. Kolejna kwestia jest następująca. Od jakiej kwoty mamy do czynienia z zamówieniem publicznym? Bo zobaczcie, drodzy Państwo, ustawodawca nie wskazuje, od jakiej kwoty będziemy mieli do czynienia z zamówieniem publicznym. Możemy więc uznać, że każdy wydatek, który jest ponoszony w naszej jednostce od przysłowiowego grosza, a jest dostawą, usługą czy robotą budowlaną, jest, drodzy Państwo, zamówieniem publicznym. Ale jeszcze, drodzy Państwo, zanim powiemy o wartości w zamówieniach publicznych, od których należy stosować, od, które decydują o tym, od jakiego progu stosujemy ustawę Prawo zamówień publicznych, a od którego progu nie stosujemy przepisów ustawy, to zastanówmy się w takim razie, czy każdy wydatek ponoszony przez zamawiającego jest zamówieniem publicznym. A więc odpowiadając na to pytanie, to nie każdy wydatek będzie zamówieniem publicznym, bo ten o charakterze publiczno-prawnym, na przykład płacenie abonamentu radiowo-telewizyjnego, czy też czynności dozoru technicznego windy, który na przykład wykonuje Urząd Dozoru Technicznego. Płatności z tego tytułu jest ustawowym zadaniem, więc nie jest tutaj, nie jest ten wydatek zamówieniem publicznym. Na przykład kolejny przykład, opłaty za mapy geodezyjne pobierane ze starostwa też nie jest, drodzy Państwo, zamówieniem publicznym. No więc przyjrzyjmy się tym progom. Artykuł dwa ustęp jeden punkt jeden ustawy Prawo zamówień publicznych dla zamawiających klasycznych wskazuje, że jeżeli zamówienie osiągnie obecnie próg sto trzydzieści tysięcy złotych netto, za chwilkę, bo już w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku osiągnie próg sto siedemdziesiąt tysięcy złotych przez zamawiających publicznych, wtedy, drodzy Państwo, mamy do czynienia z ustawą Prawo zamówień publicznych, czyli obowiązują nas regulacje ustawowe, ale jeżeli jest poniżej stu trzydziestu tysięcy złotych obecnie, za chwilkę poniżej stu siedemdziesięciu tysięcy złotych, wtedy oczywiście nie interesują nas regulacje ustawy Prawo zamówień publicznych, poza jednym wyjątkiem, bo przepisy ustawy dotyczące szacowania wartości zamówienia i prawidłowej agregacji zamówień oczywiście nas obowiązują, bo dopiero jak prawidłowo oszacujemy i poagregujemy nasze zamówienia zgodnie z ustawą Prawo zamówień publicznych, dopiero wtedy możemy mieć pewność, że nasze zamówienie nie osiąga wskazanych przeze mnie progów, czyli obecnie sto trzydzieści, za chwilkę sto siedemdziesiąt tysięcy złotych netto. Czyli pamiętajmy, szacowanie i prawidłowa agregacja dostaw usług i robót budowlanych, i dodam tylko na marginesie, że każde z, z tych zamówień Szacujemy i agregujemy w inny sposób. Oczywiście na szkoleniu wszystko opowiemy, wyjaśnię Państwu, w jaki sposób dokonywać prawidłowego szacowania i prawidłowej agregacji zamówień. Oczywiście na licznych przykładach. Drodzy Państwo, ustawa z dwudziestego piątego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku o zmianie ustawy Prawo zamówień publicznych oraz niektórych innych ustaw, ogłoszona dwudziestego szóstego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, e, zwiększyła próg ze stu trzydziestu tysięcy złotych netto na sto siedemdziesiąt tysięcy złotych netto. Jej przepisy wchodzą w życie oczywiście pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Jak wskazano w uzasadnieniu do projektu, zmiana ta ma na celu ograniczenie formalności w procedurach zakupowych dla szerokiej grupy zamówień. Celem wprowadzenia zmian jest także dostosowanie obowiązujących regulacji do aktualnych uwarunkowań gospodarczych i poziomu cen. Drodzy Państwo, na pewno wiecie, że a ci z Państwa, którzy zaczynają przygodę z zamówieniami publicznymi, muszą wiedzieć, że inaczej będziemy udzielać zamówień tak zwanych podprogowych, obecnie do stu trzydziestu, za chwilkę do stu siedemdziesięciu tysięcy złotych netto, ze środków własnych i współfinansowanych ze środków unijnych. I tak najogólniej na ten moment ujmując, r-, y, zamówienia, które są wydatkowane ze środków własnych, oparte są o regulaminy wewnętrzne. To te kwestie również poruszymy, e, drodzy Państwo, na szkoleniu. W jaki sposób mamy regulaminy nasze wewnętrzne tworzyć, w oparciu o co. To wszystko dowiecie się Państwo na szkoleniu. Jak wzrost, e, e, zamówień do stu siedemdziesięciu tysięcy złotych netto wpłynie na, e, aktualizację naszych regulaminów. Natomiast, drodzy Państwo, zamówienia współfinansowane ze środków unijnych muszą być również, e, oparte na wytycznych. I mamy dwie bardzo ważne wytyczne. Pierwsze, wytyczne kwalifika-, kwalifikowalności wydatków, e, które nam pokazują, w jaki sposób mamy określa, pokazują nam warunki i procedury dotyczące kwalifikowalności wydatków. Pokazują nam, w jaki sposób mamy, e, wydatkować zamówienia współfinansowane ze środków Unii Europejskiej, ale wydatków dla Europejskiego Funduszu Społecznego Plus, Europejskiego Funduszu Regio- Rozwoju Regionalnego, Funduszu Spójności, czy też Funduszu na Rzecz Sprawiedliwej Transformacji. Drugie natomiast wytyczne dotyczą sposobu korygowania nieprawidłowości. Pierwsze i drugie wytyczne są wydane przez ministra funduszy i polityki regionalnej. Ale drodzy Państwo, jaka jest różnica pomiędzy tymi wytycznymi? Oczywiście nie mówię tu, czy nie mam tu na myśli zakresu tych wytycznych, ale zwróćcie Państwo uwagę na bardzo istotną kwestię, a mianowicie pierwsza, pierwsze wytyczne, wytyczne kwalifikowalności dotyczą wydatków wspomnianych przeze mnie z funduszy, jeszcze raz powtórzę, z Europejskiego Funduszu Społecznego Plus, Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego, Funduszu Spójności i Funduszu na Rzecz Sprawiedliwej Transformacji. Nie ma tutaj K P O. Co to oznacza? Że te wytyczne kwalifikowalności na dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego nie obejmują wydatków z K P O. Natomiast te drugie wytyczne już dotyczą korygowania nieprawidłowości na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego pierwszego wszystkich wydatków, które dotyczą również K P O. Natomiast wytyczne kwalifikowalności co do procedur dotyczących kwalifikowalności wydatków nie dotyczą K P O. Czyli co to oznacza w praktyce? Jeżeli wytyczne kwalifikowalności wskazują nam, że zamówienia, które osiągną próg osiemdziesięciu tysięcy złotych netto, a dotyczą one zamówień z K P O, to tutaj te zamówienia nie dotyczy ta zasada, że mają być one również zamieszczane, jeżeli osiągną ten próg, w bazie konkurencyjności, ponieważ nie ma bezpośredniego w wytycznych wskazania również na wydatki z K P O. To jest bardzo istotna, drodzy Państwo, informacja. Podrozdział trzy dwa wytycznych wskazuje, że właściwa instytucja zobowiązuje beneficjenta w umowie o dofinansowanie projektu, a wnioskodawców w regulaminie wyboru projektów do przygotowania i przeprowadzenia postępowania o udzielenie e, Zamówienia w sposób zapewniający zachowanie uczciwej konkurencji oraz równe traktowanie wykonawców. Czyli tutaj, drodzy Państwo, również w umowie o dofinansowanie, zawsze w umowie o dofinansowanie instytucja będzie przypominać beneficjentowi, czy beneficjentowi, czy ma e, uwzględniać wytyczne, czy też nie. No i teoretycznie mogłoby się zdarzyć, że w umowie o dofinansowanie przy zamówieniach wydatkowanych z K P O mogłoby być wskazanie, że należy również wytyczne kwalifikowalności tutaj także stosować. Co do zasady, w samych wytycznych nie ma wydatków z K P O. Również właściwa instytucja będąca stroną umowy o dofinansowanie projektu może także określić taki szczególny rodzaj zamówień, w których zobowiąże beneficjenta do udzielenia zamówienia w sposób zapewniający uzyskanie najlepszych efektów zamówienia, na przykład efektów społecznych, środowiskowych, gospodarczych, czyli jakby dodatkowo jeszcze może wskazać, że pewne tutaj obostrzenia, nie tylko te, które są w wytycznych, ale jeszcze dodatkowo musi spełnić beneficjent. Drodzy Państwo, podrozdział trzy dwa, sekcja trzy dwa jeden punkt jeden litera A wskazuje, że zasady konkurencyjności nie stosuje się do zamówień, których wartość nie przekracza osiemdziesiąt tysięcy złotych netto. Czyli jeżeli mamy zamówienia, które są poniżej osiemdziesięciu tysięcy złotych netto, oczywiście, jeżeli jeszcze raz powtórzę, wykażemy, że dokonaliśmy szacowania wartości zamówienia z należytą starannością, to jeżeli w naszej jednostce okazałoby się, że mamy zamówienia współfinansowane ze środków unijnych poniżej osiemdziesięciu tysięcy złotych netto, to przy tego typu procedurach nie ma obowiązku ich po prostu dokumentowania. Wydatki ponoszone są na zasadach ogólnych. Natomiast jeśli już ten próg osiemdziesiąt tysięcy i więcej, oczywiście poniżej znów obecnie stu trzydziestu, od, od stycznia poniżej stu siedemdziesięciu, to stosujemy bazę konkurencyjności. Drodzy Państwo, co uzyskacie Państwo, uczestnicząc na szkoleniu? To jest tylko takie zaproszenie, wstęp, przekazanie pewnych informacji, które Mam nadzieję, zachęcą Państwa do tego, aby uczestniczyć w szkoleniu, ponieważ dowiecie się, odpowiemy sobie na pytanie, na ile zwiększenie progu wpływa na potrzebę zawarcia jej w odpowiedniej formie, czyli jak zmienić regulaminy wewnętrzne. Dowiecie się Państwo, czy być może kodeks cywilny zastosować przy udzielaniu zamówień poniżej stu trzydziestu i poniżej stu siedemdziesięciu tysięcy złotych netto, czy może model ofertowy, a może model negocjacyjny wprowadzimy do naszych regulaminów wewnętrznych. No na pewno powiemy sobie o samej procedurze, w jaki sposób mamy tworzyć zapytania, które będą kierowane później przez bazę konkurencyjności, a co się z tym wiąże, opis przedmiotu zamówienia. Jakie są różnice w opisie przedmiotu zamówienia dla zamówień współfinansowanych ze środków unijnych i środków własnych, ale nie tylko, bo przecież nie tylko opis przedmiotu zamówienia jesteśmy zobowiązani opisać dla zamówień, które są wszczynane w bazie konkurencyjności. Opisujemy jeszcze na przykład warunki udziału w postępowaniu, kryteria oceny ofert. Następnie odpowiemy sobie na samym początku na pytanie, jak prawidłowo oszacować dostawy, usługi i roboty budowlane i dokonywać ich prawidłowej agregacji. Drodzy Państwo, dziękuję Państwu bardzo serdecznie i zapraszam Państwa na szkolenie, które odbędzie się dwudziestego czwartego października od godziny dziewiątej do godziny czternastej. Macie tutaj Państwo podaną również moją stronę internetową w w w kropka biuro zamówień perkam kropka p l, gdzie w zakładce szkolenia możecie Państwo pobrać formularz online lub P D F i zapisać się na szkolenie. Zapraszam Państwa bardzo serdecznie. Do zobaczenia.